Psalm sto siódmy, wersety pierwszy i drugi oraz od dwudziestego trzeciego do trzydziestego drugiego. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Ci, którzy na statkach wyruszyli w morze, by uprawiać handel na wielkich wodach, widzieli dzieła Pana i Jego cuda wśród głębin. Rozkazał i wzbudził nawałnicę i spiętrzył jej fale. Wznosili się aż pod niebo, zapadali w głębiny, ich dusze drżały w niebezpieczeństwie. Zataczali się i chwiali jak pijani, cała ich mądrość na nic się nie zdała. Wówczas wołali do Pana w ucisku, a On wybawił ich z nieszczęścia. Zamienił burzę w ciszę i uspokoiły się fale. Radowali się, że nastała cisza, On zaś ich przywiódł do upragnionego portu. Niech dziękują Panu za Jego łaskę i za cuda darowane ludziom. Niech Go wysławiają na zgromadzeniu ludu, niech Go wychwalają w Radzie Starszych. Słowo Ewangelii na dzisiejszą niedzielę, jednocześnie słowo, które chcemy rozważyć w naszych sercach, to fragment Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział czternasty od dwudziestego drugiego wersetu. Zaraz też wymógł na uczniach, aby wsiedli do łodzi i pierwsi przypłynęli na drugi brzeg, zanim on oddali tłumy. Gdy już je oddalił, wszedł na górę, aby się modlić w samotności. Kiedy zapadł wieczór, był tam zupełnie sam. Łódź tymczasem odpłynęła już daleko od brzegu, rzucana przez fale, bo wiatr był przeciwny. O czwartej straży nocnej przyszedł do nich, idąc po jeziorze.
Gdy uczniowie spostrzegli go idącego po jeziorze, przerazili się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus jednak natychmiast odezwał się do nich: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to Piotr zawołał: Panie, jeśli to Ty, każ mi przyjść do siebie po wodzie. On zaś odpowiedział: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i zbliżył się do Jezusa, lecz widząc wichurę, przeraził się i kiedy zaczął tonąć, zawołał: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, chwycił go i powiedział: Człowieku małej wiary, dlaczego zwątpiłeś? Gdy weszli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, oddali mu hołd i powiedzieli: Naprawdę jesteś Synem Bożym. A my Ciebie, Panie Boże, prosimy, abyś Ty błogosławił to słowo w naszych sercach. Oddal od nas wszelką wątpliwość i daj nam pewność zwiastowania Twojego słowa. Amen. Drodzy w Jezusie Chrystusie, Ewangelia czwartej niedzieli przed postem przedstawia nam bardzo marynistyczny obraz. Jako mieszkańcy Pomorza doskonale rozumiemy, jakie znaczenie dla marynarzy ma pogoda. Historia, którą opisuje ewangelista Mateusz, w tle ma rozszalałe morze, wysokie fale i związany z tym strach tych, którzy znajdowali się w łodzi. Podczas gdy Jezus w samotności na górze się modli, uczniowie walczą ze strachem na wzburzonym jeziorze Galilejskim. Znaleźli się tam za sprawą Jezusa, który rozkazał im, by przeprawili się na drugą stronę. O czwartej straży nocnej, czyli według rzymskiego podziału między trzecią a szóstą nad ranem, Jezus pojawia się idąc do przestraszonych członków swojej załogi po wodzie. Spróbujmy przenieść dramatyzm tego wydarzenia i samopoczucie uczniów znajdujących się na pokładzie łodzi na nasze życie. Zapewne możesz przypomnieć sobie jakieś sytuacje, które spowodowały, że chciało ci się krzyczeć z rozpaczy, z bezradności i z braku nadziei. A może przeżywasz właśnie teraz czas, w którym czujesz się jak na łupinie orzecha dryfującej po oceanie przeciwności losu. Wszyscy są daleko i nikt nie słyszy twojego krzyku. Nikt nie dostrzega twojego bólu. Może boisz się jutra, bo nie wiesz, co kolejny dzień przyniesie. Niewykluczone, że znajdujemy się w takich sytuacjach. Nikt z nas nie jest przecież oderwany od rzeczywistości. Borykamy się z różnego rodzaju problemami, szukamy rozwiązań, pomocy. Uczniowie w czasie burzy byli zdani na łaskę i niełaskę losu. Wiedzieli, że muszą ufać Jezusowi, ale nie było Go z nimi. A właściwie wydawało im się, że Go z nimi nie ma. Ten, o którym myśleli, że to zjawa, okazał się być nauczycielem, ich kapitanem.
Strach zaczął mieszać się z euforią, z radością, że są uratowani, bo Jezus jest przy nich. Piotr, który jako jedyny wymieniony jest w tej historii z imienia, nie wytrzymuje, słysząc słowa odwagi, ja jestem, nie bójcie się. I z radości, że widzi Jezusa, mówi: Panie, jeśli to Ty, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Nie wyskakuje z łodzi i nie próbuje płynąć do Jezusa, ale mówi: każ mi przyjść do siebie. To nie była chęć skorzystania z okazji i spróbowania, jak to jest fajnie chodzić po wodzie, ale potrzeba usłyszenia słowa Jezusa. Chodź do mnie. Nie patrz na to, co dzieje się wokół ciebie. Patrz tylko na mnie oczyma i siłą twojej wiary. To nie samo chodzenie po wodzie, które z naukowego punktu widzenia jest niemożliwe, stanowi sedno tej historii, ale zwrócenie uwagi człowieka na centrum wiary, na Chrystusa. Człowiek, który wierzy w Boga i ufa Chrystusowi, jest w stanie znieść bardzo wiele, choć nie wszystko jest w stanie zrozumieć. Zaufanie, jakie przejawiał Piotr, pozwoliło mu uwierzyć w realność Jezusa. Najbardziej jednak doświadczył tego, kiedy w chwili zwątpienia Jezus wyciągnął do niego swoją rękę i uratował go przed utonięciem. Panie, ratuj mnie! Czy jest ktoś wśród nas, kto jeszcze nigdy nie wypowiedział tych słów? Na jeziorze Genezaret Jezus po raz kolejny bardzo wyraźnie zaświadczył o swojej boskości. A jak widzimy Jezusa dzisiaj? W naszym kościele w Słupsku po prawej stronie nawy przed prezbiterium zawieszony jest model statku. Czasami nazywamy go statkiem wotywnym. Takie modele przekazywano do kościołów zlokalizowanych w miejscowościach nadmorskich, w których część, a czasami wszyscy mieszkańcy związani byli z morzem. I to morze właśnie, można powiedzieć, było źródłem ich utrzymania. Czasami mówi się, że statki takie były wyrazem wdzięczności za szczęśliwy powrót z wyprawy, ale raczej nie dotyczyło to kościołów ewangelickich, w których składanie Bogu wotów, czyli darów wdzięczności w formie przedmiotów, jest praktyką obcą. Obecność modeli statków w kościołach ewangelickich na Pomorzu ma raczej za zadanie ukazywać związek lokalnej społeczności z morzem i morskimi tradycjami, niż przybierać charakter daru wotywnego. Model znajdujący się w naszym kościele jest darem niemieckiego duchownego z Greifswaldu, księdza Gerharda Dalmana, modelarza amatora, a został przekazany parafii trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące piątego roku.
Oprócz tej symbolicznej roli wskazywania na związek naszej parafii z morzem, statek w chrześcijańskiej symbolice ma też inną wymowę. Oznacza Kościół jako miejsce bezpieczne dla ludzi znajdujących się na jego pokładzie. Tak jak każdy statek ma określone cechy i zadania, dla których został zbudowany i podobnie jak posiada załogę i kapitana oraz ma wyznaczony kurs, tak również wspólnota Kościoła jest jak załoga statku, zaangażowana w jego utrzymanie na wodzie i podążanie we właściwym kierunku. Każdy statek pływa także pod tak zwaną banderą, która określa jego przynależność. Statki nie są niezniszczalne. Mogą mieć swoje wady, mogą też napotkać na takie przeszkody, które doprowadzą do ich zniszczenia. Najważniejsze jednak dla załogi jest to, aby słuchać kapitana statku, którego zadaniem jest tak zarządzać załogą, aby dopłynęła szczęśliwie do celu i mogła swoją jednostkę zakotwiczyć w docelowym porcie. To także jest rzeczywistość, z jaką musi nieraz mierzyć się Kościół, jako wspólnota ludzi, z których każdy ma swoje zadanie i swoją misję do wypełnienia. Być w Kościele znaczy nie tylko być formalnie jego członkiem, być na jego pokładzie, ale oznacza to przede wszystkim zaufać kapitanowi tego statku, Jezusowi, który niezmiennie prowadzi nas do bezpiecznego portu. Może wyciągnąć z opresji i postawić na bezpiecznym gruncie. Dlatego dziękuję Bogu za Ciebie i cieszę się z tego, że jesteś członkiem tej załogi, która pod banderą Bożej miłości, pod kierunkiem najlepszego kapitana nie musi się bać stawiać czoła żadnym przeciwnościom. Amen.
Nie bój się chodzenia po morzu, nieudanego życia, nieudanego życia, wszystkiego najlepszego, dokładnej sumy niedokładnych danych, miłości nie dla ciebie, czekania na nikogo, miłości nie dla ciebie, czekania na nikogo. Przytul ten czas nieludzki, swe ucho do poduszki, bo to, co nas spotyka, przychodzi spoza nas.
Tu ten czas nieludzki, swe ucho do poduszki, bo to, co nas spotyka, przychodzi spoza nas. Nie bój się chodzenia po morzu, nieudanego życia, nieudanego życia, wszystkiego najlepszego, dokładnej sumy niedokładnych danych. Mm. Miłości nie dla ciebie, czekania na nikogo, miłości nie dla ciebie, o nie. Przytul ten czas nieludzki, swe ucho do poduszki, bo to, co nas spotyka, przychodzi spoza nas. Przytul ten czas nieludzki, swe ucho do poduszki, bo to, co nas spotyka, przychodzi spoza nas. To, co nas spotyka, przychodzi spoza nas.
Coisas desta vida e há de ser vivida, e não há muito que a gente possa fazer.
Przytul ten czas nieludzki, swe ucho do poduszki, bo to, co nas spotyka, przychodzi spoza nas.
Aonde a felicidade há de crescer.
To, co nas spotyka, przychodzi spoza nas.
Drogi Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za to, że możemy być członkami Twojej załogi, że Ty zapraszasz nas na pokład tej bezpiecznej łodzi, którą nazywamy Kościołem, że możemy mieć siebie nawzajem, że możemy się wspierać, ale przede wszystkim, że możemy mieć to poczucie, że Ty jesteś kapitanem naszego rejsu.
nazywanego życiem. Prosimy Cię o to, abyś Ty nam błogosławił, abyś nas strzegł, abyś nas umacniał. Dziękujemy, że w Tobie możemy mieć poczucie bezpieczeństwa i tego, że Ty nas nigdy nie opuszczasz, że Ty idziesz do nas po wodzie i Ty zapraszasz nas, abyśmy podążyli w Twoją stronę. A kiedy zaczynamy tonąć, Ty wyciągasz do nas swoją dłoń i mówisz: nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że możemy tworzyć wspólnotę Twojego Kościoła. I prosimy Cię o to, aby jako Twój Kościół byśmy byli świadectwem Twojej miłości i szerzyli Twój pokój. Dlatego prosimy Cię w szczególny sposób o pokój na Ukrainie i w innych rejonach świata, gdzie tak wiele jest niepokoju, gdzie tak wiele jest ludzkiej nienawiści, zazdrości. Prosimy Cię o to, abyś Ty był obecny tam, gdzie dzieje się źle i abyś Ty ludziom wskazywał właściwą drogę. Tobie powierzamy, Panie, cały nasz Kościół, nasze parafie, nasze wspólnoty, nasze projekty i prosimy o to, abyś Ty uwielbiał się w tym, co zamierzamy w naszym życiu robić. Aby to, co robimy, abyśmy to robili na Twoją chwałę, a nie na naszą własną. Dlatego wysłuchaj nas przez Chrystusa Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen. Niech Cię błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niech Ci da swój święty pokój. Amen.